I rozpoczynamy, siemano, z tej strony Cyfer, to jest kolejny materiał na moim kanale i dzisiaj nie ma, słuchajcie, opowieści, a gramy dzisiaj bardzo specjalną grę, jaką jest Random Item Challenge Mode. Generalnie polega to na tym, że co minutę dostajemy losowy przedmiot, słuchajcie, i nic nie możemy wydobywać, nic absolutnie, ani pochodni, ani innych takich rzeczy. I generalnie, słuchajcie, gramy tutaj z takimi ludzikami, z widzami na live, więc kurde, polecam serdecznie przychodzić na live na główny kanał. Okej, pierwszy mój item i dostałem śnieg. Dobra, co ma ziomek, kurde, on ma drzwi, dobra, ale słuchajcie, to moje przynajmniej jestem w stanie jakoś damage, kurde, zadać. O ty, kurde, chciałeś mi śnieg tutaj. Dobra, dostaliśmy drugi przedmiot. Generalnie sprawa jest taka, że to jest między trzydzieści sekund, o fuck, między trzydzieści sekund, słuchajcie, a minutę właśnie na dostanie tych przedmiotów, chyba maksymalnie do trzech minut, że tak powiem, można dostać przedmiot. No i gramy dzisiaj teamkami, słuchajcie. Zagramy sobie tak ze dwie, ze trzy rundeczki i zobaczymy, co z tego wyjdzie i czy wam się spodoba. Dobra, kurde, cwaniaczku jeden, ja ci dam tutaj jakiś maskers mnie atakuje. I dajcie znać, co myślicie o takich materiałach, słuchajcie, na tym kanale, ponieważ mam zamiar tutaj... What the fuck? Dlaczego mam dwa i pół serca nagle? A! Siekiera! Netherite'owa! Dobra, zwiewam stąd. No i tak jak wspominałem, słuchajcie, na tym kanale mam zamiar publikować wam treści troszeczkę takie luźniejsze, powiedzmy, filmy, które na główny kanał z racji swojej prostoty nie będą wlatywały, a jednak bardzo lubiliśmy grać zawsze jakieś U H C, jakieś tego typu, te, typu rzeczy, więc gramy sobie dzisiaj, słuchajcie, oczywiście, jak powiedziałem, w Item Challenge, mo-, Random Challenge, przepraszam, modę. Mam tylko nadzieję, że muzyka nie jest za głośna, bo muzyki sobie przy okazji słuchamy na liwku, nie? Także dobra. Pytanie, za ile dostanę nowe itemy, bo mój sojusznik dalej żyje, okej, przeżyłeś, kurde, good job, mordo, dobra robota. A, jest lag, bo generalnie czas nie le... A, <laughs> wyrzuciło nas! Ale, dobra, co dostałem? Lava bucket! Bucket! Lava bucket! Dobra, muszę jakąś wodę zdobyć, mordo, bo ten, ja w sumie... W sumie to idziemy ich klepać, kurde, tej. O, idzie cwaniak, idzie cwaniak. Ciekawe, co on ma, nie? Miti, kurde, kaskader. A, mleko ma, dobra! Miki nie ma szans! Jem cię, jem cię, chłopie. Ten, co mi bakety, kurde, wyrzuca. A mordo, a ty wiesz, że nie można nic podrzucić nikomu? Ja muszę go, kurde, jakoś tu złapać. Dobra. I pyk, kurde, i pal się, typie! Jest! Dawaj go, dobrze! I pięknie, minus jeden, good job, mordo! Dobra, first blood, kurde, zrobiony jak się patrzy, nie? Tylko teraz by się przydała woda, zanim z siebie sam podleję lawą. Ten ktoś jest tutaj. O, już B D! C B D B D up. Nie ma, kurde! O, <laughs> dobra robota. O, widzę go, widzę go, widzę go, buduje się, buduje! Dawaj go, dawaj szmule! Ja pierdziuli, dawaj szmule! No nie! Jak ja nie lubię tej wersji Minecrafta, nie? Czy na shifcie się... Dobra, po prostu, nie? Inaczej tego nie powiem. Dobra, kurde, dawaj gościa. Ja ci dam, kurde, tu przede mną uciekać. O, fuck, prawie spadłem.
Chłop co S buduje, kurde, nie? Dobra, ja se tutaj, człowieku, tak zrobię. Ja nie będę się bawił w jego zabawę, kurde. Oj, typie, typie, powiem tak. Powiem ci tak, powiem ci tak, masz przekiełbaszone. O kurde, McMiszyn normalnie, przekiełbiszyn. Dobra, spadł ziomek. Jest na dole, goń gnojka. Co to było? What? Ty, a kaj on? A, zginął! Dobra, został nam ostatni cwaniaczek. Kurde, panie, panie, panie myt. Kurde, bele, jo cię wala fele. Yo, good job, mordo! Dobra, to czas na drugą arenę. Okej, piętnaście sekund. Zobaczymy, co to będzie. Z kim jestem w teamie? Team niebieski Joshuan! Super. Akurat ziomek, którego kikuję, nie? Genialnie, po prostu super partner, w ogóle zimowy biom. Fenomenalnie. O, Jusanek! Siemam, byku! Tak, to jest mój teammate. Elo. Ale kurde, dobrze. Przyszedł do mnie teammate. On ma axolotle. Oh, fucking wave. Dobra, słuchaj, chodź tu do mnie, mordo. Budujemy se piramidę, nie? Zobacz, jaka piękna piramida, naprawdę. No uważam, dziesięć na dziesięć cudów świata to ta piramida, naprawdę. Dobra. Na szczęście mój sposób zabudowy gwarantuje to, że on nawet jak tu wpłynie, to tu nie wpłynie, nie? Um. Bardzo dobrze, że zacząłem obudowywać to w ten sposób, bo przynajmniej nie postawi tu wody tak, jakby chciał. Albo i postawi. Nera? O! Od pleców nas zaszedł! Nie! Nie chciałem, żeby się to tak skończyło. It's beautiful, my friend. Dobra, z kim mam team? Warmanek i Bartek Granie. Orzesz, kurde, bele na śniadanie w moim teamie jest Bartek Granie. Dobra, kurde, ja ci tu dam. Jan Schwan. O kurde, tu jest... <laughs> Nie, czemu to jest ocean? Dobra, nie wnikam. O, to jest team niebieski. I tutaj... Aha, to fajnie. Dobra, jest Bartosz Granie. Czy mogę dostać jakiś fajny przedmiot na pierwszy? Moje pytanie dalej aktualne. Czerwone szkło, naprawdę. No. O, masz przerypane, chopie. Dostałem, kurde, drewniany miecz. I w ogóle jak się pytacie, czemu tak wygląda, to mam y, tą, wygrałem teksturę taką na serwie, bo tu są takie skiny do, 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 do itemów. I ja właśnie dostałem taki miecz, słuchajcie. Taki skin do mieczy właściwie. Znaczy nie wiem, czy on jest... O kurde, o ty, z klatą na mnie. Ten w ogóle kowadłami co robi. No. O nie, on, on ma silver, nie, naprawdę. <laughs> Chłop się sam, kurde. Git, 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 on będzie miał loła. Zara pół serca mu zostanie. Kurde, jakbyś ty mnie mógł knoknąć. Nie, nie opłaca się go gonić. I tak by się przypłynąć później do nas. Czy... O kurde, Mysterious. O kurde, bele. Dobra. Chłop nie przemyślał tego do końca, bo no... Ja se odetchnę, kurde, nie?
Oho. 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 Bartek, zawróć. Use B D. Use B D might now. Ha! Nie można podnosić cudzych itemów! Dobra. Dobra, szybko wchodzimy sobie tutaj. Dobra, pięknie, ładnie. To szkło też jest <laughs> piękne, super. Mogę sobie budować y, mosty. Szklane mosty. Krasnorosty. A nie można tego podnosić, mordo. Można tylko mieć swoje itemy. O! Zlecisz stamtąd. Hmm. Nether Collection? Okej. <laughs> Chłopco dwie części seta dostał. What the... <laughs> Miecz netherite'owy! Z kolekcji Nether, kurde. Nie, ja po prostu nie wierzę. Co ty tam masz? Spodnie netherite'owe. O ty kurde ciulu tej. Dobra. No to, że tak powiem, to nie ma co tutaj się kurde pićkać za mocno. Jak ja mam kurde netherite sworda, to ja sobie mogę tutaj powalczyć, nie? Nawet z tym z siekierą. Ty, podnoszę jego scaffoldingi, co jest? Ty, scaffoldingi można zbierać cudze. Ale mam plan. Sprytny. Ale tylko dziewięć? Okej, czyli nie wszystkie wypadają. osiemnaście. Dobrze, jest git. O! Dobra, spieprzamy stąd. On jest na zewnątrz. On goni mnie. A nie, zostawił mnie, dobra. Ale dostałem hitunga. No przez moment myślałem, że już się kurde koniec. Dobra, tam się coś dzieje. Tam chyba mój kurde na rejonie się bije. Wjeżdżam na rejon jak parówy na... To nie tak szło. O ty kurde bele cwaniaczku. Oh no! No i słuchajcie, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie więcej tego trybu, napiszcie w komentarzu. Wpadajcie na streamy na kanał główny. Cześć.